Zrogowacenia naskórka, czyli jak leczyc modzele. sześć minut. Modzele to odciski, które zwykle pojawiają się na stopach i dloniach. Chociaż zwykle nie powodują komplikacji, sa brzydkie i moga powodować dyskomfort. Dowiedz się, jak je leczyc. Zrogowacenia naskórka, czyli jak leczyc modzele. Modzele to zrogowacenia naskórka, czyli najbardziej zewnętrznej części skóry. Ich łacińska nazwa to tyloma, lub callus. Zmiany te są dość irytującym stanem. Chodzi o to, że nie tylko wpływają na estetykę, ale czasem powoduje też dyskomfort, a nawet prowadza do powstawania ran. W większości przypadków pojawiają się w obszarach takich jak stopy i dłonie. Zwykle są również umiejscowione między palcami u nóg, dlatego popularnie nazywane są kurzajkami. Tak czy inaczej, wszystkie charakteryzują się tym, że skóra wygląda na zgrubiala i nienormalna. Ponadto zrogowacenia naskórka tego typu luszcza się i wysychaja. Chociaż zwykle nie powoduje większego dyskomfortu, są tacy, którzy odczuwają ból, gdy dotknięty obszar poddawany jest pewnego rodzaju uciskom. Modzele moga nawet pekac i krwawic. Na szczęście istnieje lekarstwo, które pomaga się ich pozbyć. Co to są modzele i dlaczego się pojawiają takie zrogowacenia naskórka? Modzele to nadmierny narost warstwy rogowej, która jest najbardziej zewnętrzna warstwa skóry. Takie zrogowacenia naskórka wynikają z ciągłego tarcia lub przeciążenia. Konsekwencja tego jest stan zwany hiperkeratoza, co oznacza zgrubienie i stwardnienie danego obszaru skóry. Jego główna przyczyna jest nacisk i tarcie o jakiś element zewnętrzny. Zwykle dzieje się to na stopach z powodu noszenia niewłaściwego obuwia. Z drugiej strony, gdy powstaje na rękach, zwykle wiąże się to z ciągłym używaniem jakiegoś elementu, który generuje nacisk. To pogrubienie skóry pełni funkcję ochronna. Ciało reaguje na nacisk i tarcie, wytwarzając więcej komórek do uformowania tej twardej warstwy. Czasami modzele pojawiają się również z powodu haluksów lub innych deformacji stóp. Modzele na piecie. Zrogowacenia naskórka zwane modzelami pojawiają się zwykle w wyniku ciągłego tarcia skóry o niektóre materiały, na przykład w butach. Możecie zainteresować również ten temat, odciski i pęcherze, dziesięć remediów, by się ich pozbyć. Rodzaje modzeli. Istnieją trzy podstawowe typy modzeli. Są one następujące. Twarde odciski. Te zrogowacenia naskórka występują najczęściej i charakteryzuje się zwarta konsystencja. Najczęściej pojawiają się na stopach. Miękkie odciski. Mają gumowata konsystencję i częściej występują między palcami.
Odciski naczyniowe i nerwowo-naczyniowe. Są podobne do twardych odcisków, ale wewnątrz znajduje się naczynia krwionosne. W układzie nerwowo-naczyniowym znajduje się tkanka nerwowa i są one zwykle najbardziej bolesne. Diagnoza. Większość modzeli można wykryć gołym okiem lub przez dotyk. Zwykle ich cecha wyróżniająca jest pogrubienie i twardość. Jednak zawsze ważne jest, aby lekarz ocenił sytuację, ponieważ czasami istnieją inne problemy leżące u podstawy, które również należy rozwiązać. Lekarz, zwykle podolog, przeprowadzi dokładne badanie dotkniętej okolicy. Jeśli uzna to za konieczne, zleci prześwietlenie lub inne badania obrazowe. Celem jest ocena stanu kości i ustalenie, czy istnieją jakiekolwiek nieprawidłowości wewnętrzne. Dostępne zabiegi medyczne na zrogowacenia naskórka. Głównym sposobem leczenia modzeli jest unikanie tarcia lub nacisku, które spowodowało problem. Ważne jest, aby wymienić obuwie na wygodniejsze lub pracować w odpowiednich rękawiczkach, jeśli zrogowacenia naskórka występują na dloniach. Czasami konieczne jest użycie wkładek ortopedycznych lub podobnych akcesoriów, aby zabezpieczyć obszar i zapobiec pojawianiu się nowych modzeli. Z drugiej strony istnieje kilka środków, które można zastosować, zwłaszcza jeśli modzele sprawiają ból. Szczegółowo je opisujemy poniżej. Wycięcie nadmiaru skóry. Pogrubiona skórę lub modzel lekarz może wyciąć skalpelem. Jest to odpowiedni sposób na wyeliminowanie zrogowacenia naskórka. Należy pamiętać, że procedura ta musi być wykonana przez pracownika służby zdrowia, aby została wykonana prawidłowo i aby uniknąć ewentualnej infekcji. Leki na zrogowacenia naskórka. Na rynku dostępne są plastry z czterdzieści procent kwasem salicylowym, dostępne bez recepty, które są bardzo skuteczne w usuwaniu odcisków. Najlepiej będzie, jeśli to lekarz wskaże, czy jest to odpowiedni środek w danym przypadku i wytłumaczy, jak należy przeprowadzić leczenie. Czasami przed nalożeniem plastra zaleca się spilować zgrubiala skórę pumeksem lub pilnikiem do paznokci lub szorstka tektura. Możliwe też, że zamiast plastra lekarz zaleci żel z ta sama substancja. Wkładki do butów. Ortezy i wkładki wykonane na zamówienie mogą być dobra alternatywa dla niektórych osób. Powszechnie lekarze zalecają je dla osób, którzy mają jakiś rodzaj deformacji stopy. Ich działanie polega na unikaniu tarcia lub nacisku podczas noszenia obuwia. Operacja chirurgiczna.
To nie zdarza się powszechnie, ale w niektórych przypadkach trzeba przeprowadzić operację. Dzieje się tak, gdy występuje deformacja stopy lub dłoni, co sprawia, że tarcie lub nacisk są nieuniknione. Jeśli rozwinie się owrzodzenie lub infekcja, może być konieczne usunięcie uszkodzonej tkanki.